Marta Paszkin i Paweł Bodzianny z Rolnik szuka żony już niedługo zostaną rodzicami. A czy znają już płeć maleństwa? Młody rolnik zabrał głos w tej sprawie. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny z Rolnik szuka żony pochwalili się radosną nowiną w walentynki. Już wiadomo, że za 4 miesiące na świecie pojawi się ich upragniona pociecha. Para jak na razie dawkuje emocje związane z tematem ciąży Marty, jednak na pytanie o płeć dziecka Paweł zdecydował się odpowiedzieć. Co zdradził? Sprawdźcie szczegóły. Rolnik szuka żony. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny spodziewają się chłopca czy dziewczynki? Marta Paszkin z Rolnik szuka żony ukrywała ciążę przez 5 miesięcy. Czujni fani jednak od kilku tygodni domyślali się, że coś jest na rzeczy. Lekko zaokrąglony brzuszek i coraz bardziej luźne ubrania partnerki Pawła Bodziannego sprawiły, że internauci już od pewnego czasu zaczęli nawet pytać wprost, czy przypadkiem para nie spodziewa się dziecka. Zakochani nie mówili nic na ten temat aż do walentynek, to właśnie przed kilkoma dniami okazało się, że para rzeczywiście spodziewa się dziecka, a Marta Paszkin jest już w 5. miesiącu ciąży. Teraz fani zastanawiają się, czy para, która poznała się na planie 7. edycji Rolnik szuka żony, spodziewa się chłopca czy dziewczynki. Niektórzy są naprawdę bezpośredni i pytają Martę i Pawła o to wprost. No i fajnie, gratki, a znacie płeć już? Napisała jedna z fanek. Paweł zdecydował się szczerze odpowiedzieć. Jutro się dowiemy, uśmiechnięta buźka, odparł Paweł. Odpowiedź Pawła pojawiła się już przed kilkoma dniami, jednak w dalszym ciągu zakochani nie zdecydowali się oficjalnie ujawnić informacji dotyczącej płci dziecka. Wygląda więc na to, że na razie chcą nacieszyć się tą piękną wiadomością we dwójkę. Rok 2022 zapowiada się dla Marty Paszkin i Pawła Bodziannego z Rolnik szuka żony naprawdę wspaniale. Para przygotowuje się do ślubu, który odbędzie się już w marcu, a latem zakochani powitają na świecie swoją pierwszą pociechę. Nam w takim razie nie pozostaje nic innego, jak życzyć tej dwójce wszystkiego co najlepsze i aby wszystkie ich plany i marzenia spełniły się.